Siemanko, witam na kanale Nintendo Kolekcjoner i taki szybki przegląd, co będziemy mieli na pstryczka w maju. Zaczynamy od takiej gry High on Life. Ona kiedyś była promowana chyba na PlayStation pięć podczas pokazu. To jest taki F P S z takimi broniami, które sobie gadają. Oceny miał nawet przyzwoite, jeśli ktoś lubi humor, to chyba może zaryzykować. sto dwadzieścia cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. szóstego maja, od tego dnia sobie zaczniemy majowe gry, bo tam wcześniej nic takiego mi nie wpadło aż w oko. I generalnie, y, chodzi o to, że to będzie ta cyfra. szóstego maja promocja, ale jeśli ktoś się ubiera przy, upiera przy pudełku, to jest możliwość, ale jeśli chodzi o to, to jest Limited Run Games, więc no drożej będzie, bo pięćdziesiąt z-, y, dolców kosztuje gra, plus oczywiście przesyłka i jakieś cła ze Stanów, więc to troszkę droższa opcja dla entuzjastów. I ciekawy jestem też, jak ta gra będzie wyglądać. Na pewno Digital Foundry zrobi jakieś porównanie, więc wtedy się dowiemy, ale no, gra kolejna była na PlayStation pięć, chyba promowana właśnie na początku, jest też na pstryczku jak najbardziej możliwa. Pewnie z jakimiś oczywiście, e, ograniczeniami. Jeśli chodzi o dalszą pozycję, tutaj mamy mm, American Arcadia. To jest taka, e, filmowa, tak, filmowa, e, platformówka, można tak powiedzieć. Kiedyś, y, ja oglądałem u Rysława, y, taki stream z tej gry i naprawdę bardzo ciekawie się zapowiada, więc, y, no, cieszę się, że będzie akurat na pstryczku, bo no, myślę, że warto będzie się zainteresować. Tam mi naprawdę zaciekawiła, nie oglądałem całego, <laughs> żeby sobie właśnie nie psuć jakiejś niespodzianki potencjalnej, bo to jest jak najbardziej istotne. Mm. Y, bardzo polecana gra, ona na P C już wyszła jakiś czas temu, więc na pstryczku, jeśli ktoś nie ma okazji na P C, to jak najbardziej może. siedemdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, piętnastego maja. To jest oczywiście wersja cyfrowa. O pudełkowej na razie nic mi nie wiadomo, ale możliwe, że wyjdzie z jakimś opóźnieniem, jak to czasami chodzi o indyki. cztery przecinek sześć gigabajta do pobrania. Tutaj mamy, y, Capcom Fighting Collection. I tutaj, jeśli o tą grę chodzi akurat, mamy taką sytuację, że, y, ona wyjdzie w Europie niestety tylko cyfrowo. Generalnie, no, co tu dużo mówić, y, coraz częściej są takie zagrywki, że gdzieś po prostu ta gra wychodzi, a Europa czy Stany też dostają tylko cyfrę, ale jeśli kogoś to interesuje, no to jest taki pakiet bijatyk, y, od Capcomu, tych klasycznych, nie może najnowszych, ale one były naprawdę bardzo, bardzo udane. Yy, no tak widzimy Project Justice na przykład. Tu jest taki przegląd, yy, różnych. To jest kultowa gra z Dreamcasta. Kontynuacja bijatyki takiej jeszcze, która wyszła na Playa jeden.
No i tutaj mamy ogólnie tych gier kilka, bo, yy, zobaczmy, co my tu mamy. Capcom versus S N K, Capcom versus S N K dwa, Capcom Fighting Evolution, Street Fighter Alpha trzy Upper, Power Stone obydwa, Project Justice i Plasma Sword. sto sześćdziesiąt dziewięć złotych i to jest data szesnastego maja, ale jeśli ktoś chce, to wydanie amerykańskie jest dostępne na przykład w Ultimie i kosztuje dwieście sześćdziesiąt dziewięć złotych za wersję pudełkową. Tam w pudełkowej wersji nie wiem, czy nie ma jakiegoś bonusu typu książeczki lub komiksu, bo, e, w poprzedniej chyba części jakiejś takiej kolekcji od Capcomu chyba był też dodawany. No to widzimy, stówka jest różnicy, to każdy sobie decyduje sam. A tu mamy kolejną grę. Nie wiem, czy ktoś kojarzy, bo ta seria, e, na trzy D S-ie jakby zaczynała swoje życie. Fantasy Life. E, mamy dwieście sześćdziesiąt dziewięć złotych i to jest, e, gra od Level pięć, taki R P G, gdzie mamy, mm, no wcielamy się w różne postacie, czasami takie niestandardowe. On wychodzi tutaj dwudziestego pierwszego maja. No i jeśli chodzi o tą akurat pozycję, to jest, y, o tyle, że fan, y, Fantasy Life, ale nie tylko, inne gry z tej jakby od tego wydawcy, czyli od Level pięć, nie dostają wydań ani na Europę, ani na Stany. Więc, y, to jest pewne ograniczenie. Tu widzimy tylko cyfrę, mm, która też nie jest jakoś tania. No, ta gra się prezentuje tak. To jest ewolucja stylu, który jeszcze na trzy D S był zapoczątkowany. Tutaj wiadomo, że trochę w H D i lepiej to wygląda niż na trzy D S, ale styl jakby został zachowany. No i będziemy mogli się wcielić w różne postacie. Możemy być drwalem i tak dalej. Na przykład są różne naprawdę bardzo ten, o, tutaj myśliwy, właśnie najemnik, tutaj widzimy górnik jakiś, farmer i można powiedzmy R P G w takim, w takiej jakby formie przejść sobie. I dwieście sześćdziesiąt dziewięć złotych, ja mówię, to nie jest tanio. I znowuż tutaj posiłkuję się Ultimą. trzysta czterdzieści dziewięć złotych, wersja japońska lub azjatycka, ale chyba japońska, bo tutaj Zero widzimy oznaczenie. Ale ma mieć angielski również. No tylko, tak jak mówię, dużo drożej, bo to jednak jest import. I ta gra wychodzi dwudziestego trzeciego maja, z tego co pamiętam. Nie, przepraszam, dwudziesty pierwszy. dwudziesty trzeci jest na Ultimie pokazany, że mają premierę. Pewnie jeśli chodzi o tą dostawę z Azji jakąś. Ok, tutaj jeszcze chodzi następna gra już nam. Teraz klasyk od Capcomu, Onimusha dwa, wersja H D. Mm, no to gra y, dla ludzi, co mają troszkę więcej lat znana, bo to jest y, remaster H D gry, która wyszła na PlayStation dwa. Y, Taki troszkę Resident Evil z zombiakami, ale w, w epoce takiej feudalnej Japonii. No wtedy ta gra dostała bardzo wysokie oceny. Nie wiem, czy teraz każdemu aż przypadnie do gustu, ale myślę, że dostanie dobre też oceny, bo ta gra była po prostu dobra. Tutaj powiedzmy, że to nie jest pełen remake, tylko remaster, ale dobrze, że Capcom przypomina, bo po prostu robią kolejną część tej serii, więc no myślę, że warto, warto znać te poprzednie. Pierwsza gra już jest tej serii, jest na Switchu. W Europie nie dostała pudełkowego wydania i ta też nie dostanie. dwudziestego trzeciego maja sto trzydzieści cztery złote, ale w Azji ta gra jak najbardziej dostanie cyfrowe, a czyli przepraszam, wydanie pudełkowe i tu już widzimy preorder może być na Play Azji. Jeszcze nie ma ceny, ale będą wkrótce preordery, więc jeśli ktoś chce poczekać, to Play Azja, a jeśli ktoś nie chce poczekać, to cyfrowo dwudziestego trzeciego maj za sto trzydzieści cztery złote. I tutaj jeszcze mamy taką grę w ramach ciekawostki. To jest strzelanina Shikondo. Ona po prostu kiedyś została ściągnięta z e-shopu, chyba jakieś były problemy z prawami autorskimi, z tego co pamiętam, i wydają ją jeszcze raz z jakimiś dodatkowymi yy, bonusami cyfrowymi, sto złotych. Możliwe, że będzie dostępna również wersja na Play Azji, bo wtedy też była tam dostępna cyfrowa wersja tego tytułu. To jest stówka. Ale jeszcze w ramach tak ciekawostki, bo nie widzę na e-shopie jak najbardziej yy, tej gry, ale dwudziestego dziewiątego maja ma wyjść Fuga trzy. To jest taka seria J R P G yy, japońskich, yy, od boku z taką jakby, że tak powiem, kamerą. Yy, generalnie dw-, yy, tutaj jest trzydziestego maja, ona wychodzi chyba dwudziestego dziewiątego cyfrowo. Yy, jak najbardziej pierwszą, drugą i trzecią część będzie można dostać pudełkowo teraz. Yy, pierwsza i druga już jest jak najbardziej dostępna w e-shopie. Tą trzecią nie wiem, czemu tu nie widać, ale pewnie zaraz się pojawi w e-shopie. I jeśli ktoś grał na taką, e, taką grę na D S-a Solatorobo, to to jest jakby jej duchowy następca, w tym samym świecie się dzieje. I sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych widzimy, ta gra kosztuje też pudełkowo. Jak najbardziej też ma być wersja, e, tutaj angielska. No i to wszystko. Myślę, że w maju jest co wybierać, a jak przypominam, już niedługo, bo w czerwcu, e, Switch dwa i bawimy się już na nowej generacji. Pozdrawiam.